Siemanko, Benek z tej strony. Witam was serdecznie i zapraszam do Diablo, trzecia część. Jak widzicie, nagrywka trwa nadal. Tuż po drugiej części schodzimy na poziom trzeci. Coraz więcej się tu będzie działo. O, dobrze, że jest płynek do napicia. No, pójdziemy chyba raczej tam. Nie będę tu... Chociaż, chociaż czekajcie do końca. No ciężko mi określić, czy będę musiał tu wracać, czy nie. Zobaczymy. O, już mamy jakiś płonący trup. Pilnuj życia, gościu. Oj, widzicie to? Cholera. Cholera. No zabij go. Dobra, okej, udało się. Teraz tego szybko. Mroczny jest dużo cięższy, jak, znaczy cięższy do zabicia jak ten upadły na pierwszych poziomach. Bo to jest jego odpowiednik, tylko widzicie tutaj w niebieskim kolorze. No i patrzcie, jak tu jest trudno. Już się pozbyłem prawie wszystkich butelek. A, jak widać, jak widać, można bardzo łatwo z-, o, wekiera tu jest jakaś, cóż to takiego? jeden dziesięć. No, myślę, że to by było chyba już to. Także żegnamy się z moim krótkim mieczykiem. Długo nam służyłeś, ale na tą chwilę już się zużyłeś. Komu przygrzmocić? O, widzicie? Kurczę, ciężcy są do zabicia, skurczy, byki. Jak ja już mam mało tych butelek, to muszę sobie z zwoju uzdrowienia korzystać, ze zwoju uzdrowienia. A może nawet nie, z czaru uzdrowienia, bo przy okazji sobie butelki niebieskie będziemy wypijali, bo to też takie zbieractwo nie jest dla mnie. Myśliwski łuk. Coraz lepsze rzeczy dropią. Ja tu się po tym trzecim levelu O, musiał za dziesięć obrażeń od-, zadać. Maksymalną ilość, wartość, że na jednego strzała padł ten szkielet. Koledzy! No ci już będą padali szybciej, oni są z drugiego, pierwszy-, z drugiego poziomu. Ręczny topór niebieski. Wow! Okej. Jednego jestem pewien. My tutaj z tego poziomu to będziemy spierdzielać w pewnym momencie, bo Król Leoric. Yy, w-, jeśli gra się tryb fabularny, to on jest zamknięty w takich katakumbach i my tam musimy się dostać po prostu wchodząc w taką chyba sz-, szczelinę jakby. Będzie tu coś? Krótki miecz niebieski, jak super! Jest! Znowu w zamkniętym pomieszczeniu. Czyli takie coś, co mieliśmy przed chwilą przy sobie. No to od razu wypijemy sobie dwie. Czyli takie coś, co mieliśmy przed chwilą przy sobie. Tutaj od dwa do dziesięciu, tutaj od jeden do dziesięciu, a przy okazji jest magiczny, więc życzę sobie, no, czegoś fajnego. Że nie będzie przeklęte chociaż, chociaż tego. Dobrze ich kosimy, pięknie. No i nieznośne szkielety, niedobre szkielety. No, myślałem, że tam będzie boss, ale to jednak stojące jakieś oświetlenie. Kaptur. Kaptur nas nie interesuje, w dodatku biały. A jeszcze wyszedł skubaniec stąd, no. No i ładnie, poziomek nam wskoczył, elegancko. trzydzieści pięć. I w ten sposób czytamy książkę. Super. Miejsce zrobione. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Jest tu was trochę. O! Całun i łach. Eee. Nie będziemy tego zbierali. A widzicie, już mi się niszczy. Tyle razy obrywałem, że już mi się zniszczył ciuszek. pięć na dwadzieścia cztery. No dość szybko się zniszczył, ale my go nie naprawialiśmy, bo zamieniliśmy go przecież na w poprzednim odcinku z inną rzeczą.
No i mogłem tu jednak iść, to jest koniec mapy. Widzicie, będę zmuszony, kurczę, gdzieś tu się... No, chyba. Może podejdę i zobaczę, cóż tam takiego jest. No chyba nic. Chyba nic szczególnie ciekawego. Ale łączy się jeszcze z innym pomieszczeniem, z tego co, co zwróciłem uwagę. Zobaczymy. Oj, znowu zamknięte pomieszczenie. Pierścień! Słyszeliście? Brzdęk! Albo amulet. Pierścień i to unikat! Jezu, jak zajebiście! No dzień dobry. Nie no, jest kurde fajnie. Oby tylko był jakiś szczęśliwy. Bo z tego co kojarzę, to pierścienie też potrafiły być, no, mimo że był unikat, to na przykład lubił raz na sekundę, czy tam raz na dziesięć sekund jedno życie zabierać. I buława niebieska.
Co ja z tym zrobię?
Jak to, co masz z tym zrobić? Nosić, kurde. Bier tą buławę, gdzie ona jest? Ekstra. Tylko my chyba nie mamy przy sobie czaru powrotu do domu. No. A ja nie chcę odcinka prze-, prze-, przerywać sobie nagrywania. Także jeszcze pochodzimy. Bo miejsce jeszcze mamy na kilka rzeczy. A może jedną, może dwie. Ja pierniczę, ja mam normalnie unikatową rzecz na złoto napisaną. No wiecie co? I to pierścień, który na tych poziomach stosunkowo rzadko jest dropiony. Jeśli chodzi o biżuterię, bo ja też o tym wspominałem na... w pierwszym odcinku, zdaje się. Nic tu nie ma? Nic tu nie ma. Niecałe dziesięć minut nagrywki na trzecim poziomie i już, kurde, wypadło coś tak wspaniałego. Super, super, chruper. Chodźcie, palanty. O, widzieliście to? Już bym prawie był sztywny. Dobra, oj, trzeba się uleczyć. Oj, ja sobie nie mogę z nimi dać rady. No, kurczę. No giń chociaż jeden! Dobra, koledzy uciekają. Ja pierdzielę. Było blisko, skubańcy są mocni. Kiedyś się z tego będę śmiał. Ja muszę przede wszystkim zainwestować w siłę, bo dzięki sile rośnie mi też Współczynnik yy, damage, czyli ile obrażeń zadaję. Znowu trzech idzie, cholera. Dobra, pięknie, że uciekł. No traf i zabij go, no. Holender. Zabij, zabij, no. No, dobra, dobra. Nie podskakuj, bo... Mam jeszcze jakieś małe? Nie mam, ale patrzcie, jak się, kurde, uszczupliłem z tych butelek. No. Tu jeszcze mamy na, na jeden niebieski przedmiot miejsce. Dropcie mi jakiś przedmiot. Trzeba będzie koniecznie do chaty zwiewać. No, ja w dalszym ciągu nie mam szczęścia do tego, żeby, żeby zdobyć y, scroll, który mi pozwoli się teleportować do miasta. To by było coś wspaniałego w tym momencie. Ja nie chcę wracać przez, przez aż trzy. Rozumiecie, o co mi chodzi, nie? O, mamy też wzmocnienia. Skrzynkę tam widziałem na dole. Ja wiem, że jesteście niecierpliwi, żebym tylko poszedł, sprawdził, cóż to za pierścień, cóż to za rzeczy, cóż to za magiczne przedmioty, które mam przy sobie. O, mamy jeszcze jedno wzmocnienie. Co ciekawe, no właśnie, już tłumaczę, mikstura wzmocnienia nam dodaje i to, i to. Trafiliśmy do miejsca, w którym mogłoby coś być, ale były tylko skrzynki, boże, beczki. Zagadkowa. Zagadkowa. Jak to może mieć, jaką to może mieć nazwę? Mysterious Shrine. Adds five points to one random stat and takes one point from other. Je, jeszcze raz, jeszcze raz?
Gdzie ja to mam? Kurde, no. Aha, adds, adds five points to one random stat. Czyli sorry. pięć mi doda do, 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 do statystyki tej, a, a po jednym z innej zabierze? Zobaczymy. A nie, to akurat tajemna moc, która przynosi zniszczenie. Poleciała nowa. No kurde, i to jest właśnie to. Autorzy spolszczenia nie bardzo wytłumaczyli, nie, nie bardzo jest, nie, nie mogę znaleźć stronki, na której są po polsku te przetłumaczone te shriny i to będzie zawsze kłopot. Niektóre mogą być pechowe. Zwój błyskawic. A nie, w sumie nie biorę tego. Więc musiałbym sobie sam wszystkie przetłumaczyć dokładnie. Kurde, gnojku jeden cholerny. Ależ oni są cholera mocni. Patrzcie, dwaj kolejni idą, trzech. Nie, tak nie będzie, tak to nie będzie wyglądało. Bo ja zaraz będę leżał trupkiem. No chodź, chodź, szkielecie, chodź. Taktyka w Diablo jest naprawdę istotna. Oj, oj, oj! Nie, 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 ja muszę stąd wiać. Ja nie jestem w stanie ich pokonać. Gościu, uciekaj. Gdzie masz, gdzie masz wejście? Dajcie mi spokój. I jeszcze kaptur na, na, na koniec. Świetnie, że mi się udało, udało zdobyć. No cóż, moi drodzy, muszę zrobić sobie przejście <laughs> w tym momencie, bo nie mam butelek czerwonych. Jestem też na nich zbyt słaby. Także widzimy się w momencie, w którym... Chociaż...
Tak, widzimy się w momencie, w którym ja tu wrócę, no bo to nie ma sensu. Ja myślę, że do Wiedźmy też pójdę sobie tam portala zapodać, a teraz was na chwilkę żegnam. Dojdę do miasteczka, oczywiście włączę, żeby to wszystko wam pokazać, co za przedmioty, kiedy będę je identyfikował. Na razie. No jesteśmy w miasteczku. Troszeczkę drogi mnie to kosztowało, ale że nie pomyślałem wcześniej, żeby kupić sobie taki scroll u Wiedźmy. Zaraz do niej pójdziemy. Kupimy sobie. Najpierw jednak czeka nas sprzedaż przedmiotów. No i przede wszystkim identyfikacja, nie? A mam swój identyfikacji jeden. Już go poświęcamy. Może na kaptur. Minus jeden obrażeń od wrogów. Obrona dwa. Obrona trzy. Tego wyrzucamy. Tego zakład... O, zniknęła nam! O ja pierniczę, że ja nie, za... ja nie zauważyłem tego. O cholera. Dobra, nieważne. Patrzymy na ręczny topór. Plus cztery do magii. Sprzedam go, bo nie będę go nosił. Za duży jest po prostu, żeby tej magii używać. Mimo że jest lepszy od wekierii, ale, wek-, wekiery, ale patrzcie, co powoduje. Widzicie? Jest dwuręczny. Dlatego rezygnujemy. Ostatni krótki mieczyk. Plus dziewięć do żywotności. Dzięki niemu będziemy mieć więcej życia. Już patrzymy. sto dwa. Z osiemdziesięciu czterech sto dwa nam się robi. I żywotność, widzicie, bonus tutaj. Tutaj jest ten bazowy, ale tu jest to, jeśli jest na niebiesko, to oznacza, jeśli tu jest na niebiesko, to oznacza, że został poprawiony jakimś magicznym przedmiotem. Tu z czterech trzynaście nam maleje na pięć dziewięć. Chyba sprzedam ten mieczyk też. Kupę kasy dostanę. Może buława będzie ciekawsza. Już sprawdzamy u Griswolda.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Buława. Minus dwadzieścia do promienia światła. O matko, ale pech. Kaptur. Cóż tam przyniesie kaptur? jeden do trzech obrażeń wraca do ciebie. Też do sprzedania. Eee. Pierścień. Biżuteria jest niezniszczalna, co ciekawe. Pierścień uciśnienia. O matko boska. Nie. Stale tracisz punkty życia. Ale patrzcie na odporność. Każda siedemdziesiąt pięć procent max. Czyli tu mi się zrobi na maksa wszystko. siedemdziesiąt pięć procent jeśli już osiągnę, nie musi być sto. Jeśli będzie siedemdziesiąt pięć minimalnie, znaczy no minimalnie, yy, to będzie wszystko na maksa i patrzcie. Wszystko na maksa. A nie tracę życia, co ciekawe.
Niemożliwe. Jak ja sobie wykrakałem, tak się cieszyłem. Dobra, jest pięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt. Może jak stoję w miejscu, to nie będzie spadało. Przyjrzymy się temu. Chodząc sobie tutaj. No jak widzę cały czas to życie. Unikat. Ale ja pierdzielę, nie wierzę, no nie spada mi to życie. Jak tak wolno spada, a tu mam na maksa odporności, to, to przecież to jest genialne w, w, w tym momencie. No nic, będę...
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
A ja chciałbym sprzedać scrolle. Przenikania, inferno. Uzdrowienia sobie pozostawiam.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Za pięć dyszek. I za dwadzieścia pięć. Nie wiem, po co mi był w ogóle przy mnie. Moja droga. Kup przedmioty. Zwój miejskiego portalu. Dwie stówy. Chamstwo. Dobra, kupię jeszcze jeden. Będą dwa. No idziemy kupić buteleczki. <laughs> Jesteśmy zmuszeni. Jak tam życie? Dalej pięćdziesiąt. Coś mi się wydaje, że jak tylko zejdziemy w podziemia, to to życie zac-, zacznie spadać, a we wiosce po prostu nie, to nie działa w ten sposób. No nie wiem, przekonamy się będąc pod ziemią.
Co mogę dla ciebie zrobić?
A chcecie kurde sprzedać, gościu? Patrzcie, czerwona zbroja. Co to czerwona, co czerwona zbroja? Aha, bo ja chciałem kupić, a nie sprzedać.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Sprzedaż, szyszak dwa. Sprzedajemy. Miecz witalności pięćset czterdzieści. Kaptur iglicy sto trzydzieści dwa. Brązowy topór magii trzysta siedemdziesiąt pięć i buława przeklęta pięć tysięcy sto sześćdziesiąt trzy.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Naprawa. Naprawić mi przedmioty, gościu. I ja zostałem bez zbroi.
Obrona dziewięć, a miałem siedemnaście.
Co mogę dla ciebie zrobić?
A chciałbym sobie kupić chociaż zwykły przedmiot. Obrona dziesięć za trzysta. Jasne. Biorę, bo to dużo mi da. Skórzana zbroja. No i mam dziewiętnaście. Super ekstra zajebiście. Nie było to drogie, a przy okazji pozwoli... Aha, jeszcze muszę tutaj iść kupić swoje butelki, bo jestem bez butelek. Dobrze, i uzdrowimy się przy okazji, nie?
Jak się czujesz?
Właśnie, tak się czuję, że będę musiał sobie kupić buteleczki pełnego leczenia. No i pięć, no i patrzcie. pięć butelek pięćset, siedemset pięćdziesiąt mnie kosztowało. trzy dziewięćset mi zostało. A było ponad pięć tysięcy. No ale no co, zapłaciłem za swój błąd. No i spotkamy się już jak dotrę na miejsce. No siemka, jestem z powrotem. Patrzcie, jestem na trzecim poziomie. Co ciekawe, dobrze, że kątem oka sprawdziłem, zobaczyłem, mówię, przecież ja nigdzie nie dostałem idąc po drodze, bo na pierwszym poziomie i drugim praktycznie wszystkich powybijałem, więc nie dostałem obrażenia. Tu patrzę, pół życia nagle mam. Co się okazało? Patrzcie. trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, widzieliście to? Także z pierścionkiem się to mogę pożegnać. Ale odwiedzę sobie to miejsce. Póki tu jesteśmy. To jest ta miejscówka. Ty gnoju. Dalej są mocne. Jestem na nich kurde za słaby. Płonący krzyż. No, przyszedłem tu po to, żeby zdobyć zwój uzbrojenia. E, uz-, uzdrowienia. No i pora wracać tam. Coś mi się wydaje, że będę musiał... Obrażenia od ognia dostałem. Że ja będę musiał, moi kochani, spierdzielać stąd, gdzie pieprz rośnie i jeszcze sobie po, trochę pohasać na, na drugim poziomie, pozabijać tych bossów, licząc na to, że uda mi się na tym drugim poziomie jeszcze jakiś zdobyć, na tym drugim poziomie zdobyć poziom swojego bohatera wyższy. No ale też przy okazji uniknąć starcia tutaj z tymi trudnymi przeciwnikami. No. O ja pierdzielę, nie, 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 nie.
Słaba akcja. Słaba akcja, ja się też boję, że... No chodź, chodź. Że on, oni będą mi takie obrażenia zadawali, a ich tu będzie tyle stało. Jakoś to się udało. Przypuszczam, że fajne punkty są za nich, skoro są tacy mocni. Ilu jest tu, jeszcze was tu było? Bo reszta została. Z tego jak mniemam. Jesteś tutaj. No nie, do takich sytuacji, żeby dwóch cię o... Patrz, patrz, kurde. Trafia w moją tarczę co jakiś czas, ale ogólnie jest dosyć... Jest. Uff. Łatwo nie jest. Ale jak powiedziałem, to jest Diablo. Jeden nieuważny moment i jest katastrofa. Biała buława. Nic jakoś specjalnie niezadowalającego. Czy zadowalającego. O, mieczyk wyrzucił. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chyba prędzej będę chciał szkieleta walnąć, bo będą uciekać. Okej. No właśnie, właśnie. Dobra, pięknie, został jeden. No, bo jeszcze jeden cios i będę sztywny. Gdzie jest ten miecz? Tasak. Tak się, kurde, cieszyłem. Leorik! Ja pierdykam! Spierdzielam stąd. O, w mordę jeża. Na tym się kończy moja przygoda na trzecim poziomie.
Moi kochani, trzeba będzie poćwiczyć na drugim. A ja was żegnam. Widzieliście przynajmniej Króla Szkieletów. Bo ja nie dokończyłem swojej myśli wtedy chyba. Król Szkieletów był no, w trybie fabularnym, na którym można zapisywać grę i siedzi sobie gdzieś osobno. Natomiast w, w wersji tutaj takiej o tej trudnej, gdzie możemy grać na normalu, koszmarze i piekle, on sobie po prostu po trzecim poziomie hasa swobodnie, więc zanim my go pokonamy, to albo go unikać, bo jest bardzo szybki, jak widzieliście. Na razie, dzięki, że jesteście, uwielbiam was, siema.